I teraz tu mamy masę szpachlową i teraz robimy to w ten sposób, że ją tak, o, zobaczcie, tak o powoli zmieszamy nasz kąt i ją uwalniamy. Siemanko, remontownia znowu działa. No dzisiaj spróbuję pokazać, jak wyszpachlować tego typu ścianę. Tu była wcześniej tapeta przeklejona, jest ona zerwana, ściana jest zagruntowana, powiedzmy. Gdzieniegdzie będą jeszcze jakieś małe resztki po tapecie, no ale to tym zajmiemy się później. I tak, ten filmik będzie oczywiście dla ludzi, którzy tego nigdy nie robili, bo jak już nieraz było mówione, tylu ile jest fachowców, tyle jest też metod szpachlowania. To tam, wiecie, jeden robi tak, drugi tak. W każdym bądź razie adresatem tego filmiku powinni być ludzie, którzy chcą sami spróbować. Nie? To jest tak sobie od nas dla Was. Tak, czyli jak już wspomniałem, przygotowanie ściany. Zrywamy tapetę, gruntujemy. Postawiamy do wyschnięcia i w tym momencie możemy już na raz spróbować. Masę szpachlową już mam zrobioną. I teraz tak, jak tą masę szpachlową robić? Jest bardzo dużo mas szpachlowych na rynku. Dużo. Proponowałbym dla początkującego kupić taką masę, która jest dłużej otwarta. Co to znaczy? To znaczy to, że możemy ją dłużej mieć w wiadrze, nie schnie nam tak szybko, jak przykładowo inne pozostałe masy. Będziemy mieć więcej czasu na wyrobienie jej na ścianie. Takie informacje, która to jest, na pewno dostaniecie w sklepie. I teraz tak, jak ogólnie o co chodzi ze szpachlowaniem? Sam proces szpachlowania możemy porównać do smarowania chleba. Albo cienko, albo grubo, jak kto woli. Tutaj widzimy, że ściany są już troszkę takie poryte. Chodzi o to, że ktoś tam zrywa tą tapetę, ale to jest normalny proces i tutaj jest, tutaj, tutaj. Dlatego pierwszy raz ja na przykład naciągam zawsze troszeczkę grubiej, drugi raz trochę cieniej. I zawsze, to już taka zasada, szpachlujemy jedną ścianę minimum 2 razy. Polecam robić. Nie, nie polecam przyjść i powiedzieć, o, no dobra, gładko, na raz i będzie dobrze, bo dobrze nie będzie nigdy. I krążą tysiące opinii na ten temat. No ale jak już mówiłem, każdy robi po swojemu. Dlatego jeżeli chodzi o zasadę, jak ja to na przykład robię.
Jestem praworęczny. Wyszpachlujemy pierw sobie taki kawałek. No gdzieś taki, powiedzmy. Pół metra od ściany. Naciągamy spokojnie naszą masę. Parę razy. Widzicie, to są takie te resztki tej tapety. Czy będziemy robić to w ten sposób, jak ja teraz robię? Znaczy, tak. Czy będzie nam to wygodniej robić w ten sposób? To naprawdę nie ma znaczenia. Musimy patrzeć, żeby nam było wygodnie i żeby oczywiście efekt na ścianie też pasował. I teraz najczęstszym błędem, który zaczynają początkujący, widzicie, tu trzeba ten materiał trochę nanieść, tak jak już mówiłem, masło na chleb. Nie robimy czegoś takiego. To jest praktycznie nałożenie i zdjęcie masy od razu. Zamykamy tak zwane pory. To nie o to chodzi. Musimy trochę z wyczuciem nanieść. Nanieść takie... O, widzicie takie? O. To musi być tak... To oczywiście przyjdzie wszystko z czasem, bo to jest doświadczenie. My już wyszpachlowaliśmy kilometry ścian, więc ja sobie mogę mówić. Ale pamiętam początki, także spokojnie. I teraz tak, dlaczego zrobiłem takie coś? Jestem praworęczny i dla początkujących polecam robić to właśnie w ten sposób. Jeżeli ktoś jest leworęczny, robi to samo oczywiście z drugiej strony. I teraz tak, ten kawałek jest naniesiony. I dlatego następny etap naniesienia rozpoczynamy z miejsca suchego, gdzie nie ma jeszcze masy, i łączymy się z tym miejscem, na którym już szpachle jest naniesiony. I powoli sobie, spokojnie, nie mamy nigdzie pośpiechu. Jak takie coś nam się stanie, to jest wiadomo, to jest jakiś kawałek czegoś na ścianie. Jeżeli mamy jeszcze możliwość, to możemy to wydupać, jeżeli nie, zostawmy to, to teraz nie ma znaczenia. I spokojnie wjeżdżamy. Widzicie?
Spokojnie wjeżdżamy z suchego na mokre. Możemy zrobić tak jak ja, że zostawię sobie nadmiar masy na ścianie i rozprowadzam go dalej, albo za każdym razem możemy ją ściągać. Później możemy delikatnie wyrównać. To robimy bardzo, bardzo z wyczuciem tutaj. Delikatnie sobie spokojnie rozprowadzamy tą masę. O, i teraz przykładowo powstaje nam takie coś. Przykładowo, ja się staram już bez tego, jeżeli coś wystaje, to nie jest problem, zostawiamy to, bo to możemy zostawić, bo to będzie wyszlifowane. Jeżeli mamy tego typu dziurki, jeżeli coś jest wklęsłe, to musimy zaszpachlować oczywiście. Jeżeli coś takiego zostanie nam po pracy, to nie jest w ogóle problem, bo jak już powtarzam, będziemy to szlifować. Także spokojnie, takimi rzeczami się nie przejmujemy. I spokojnie nanosimy dalej. Z suchego w mokre. Najpierw nanosimy. Delikatnie. Tak, ja robię taki ruch względem tego, że ja już, jak już mówiłem, doświadczenie tam jest i gdzieniegdzie widzę, gdzie ta ściana jest nierówna i w tym momencie względem takiego ruchu nakładam tą brakującą masę szpachlową w dane miejsce. O. I sobie spokojnie możemy podwyrównywać. Mamy na to czas. I jak już tak mamy zrobione na tej samej wysokości, powiedzmy, no to posuwamy się dalej i robimy dokładnie tą samą czynność. Czyli z suchego kawałka łączymy ponownie z mokrym. I tak dalej. Najważniejsze jest to, żeby ta masa na ścianie nam została. Żebyśmy takiego czegoś nie robili. Żeby nie było takiego dźwięku. Bo to już nie jest szpachlowanie, to jest ściąganie masy. To musi tak powiedzmy z czasem nam to zacznie powoli wychodzić. Na początku będziemy się denerwować, ale to jest jak ze wszystkim. I teraz tu mamy masę szpachlową i teraz robimy to w ten sposób, że ją tak, o, zobaczcie, tak o powoli zmieszamy nasz kąt i ją uwalniamy. No widzę, jest trochę tych resztek od starej tapety.
I teraz jak są takie resztki starej tapety, one muszą być później usunięte. Ponieważ taka tapeta dostanie teraz wilgoci i odejdzie nam ten mały kawałek. Będzie zaszpachlowane, odejdzie nam ze szpachlem. Odparzy po prostu. No ale to teraz wchodzi dopiero w zasadę. Widzicie, spokojnie musimy nanosić. Poprawiamy sobie i wszystko z wyczuciem. Delikatnie. No to jeżeli masa jest długo otwarta, na to mamy czas. W międzyczasie możemy sobie zawsze przemieszać. No i robimy to na tej samej zasadzie. Nanosimy materiał. I łączymy. Jeżeli mamy za dużo naniesione, robimy to w ten sposób, ściągamy i nadmiar z wyczuciem również rozprowadzamy dalej. No i takim właśnie sposobem, a nie innym, przesuwamy się dalej, dalej, dalej. Tak samo z dołu, wiecie, z dołu przykładowo tutaj już mamy masę. Nanosimy ją w ten sposób, spokojnie. Z dołu nanosimy ją również w ten sposób. Łączymy z tym, co już mamy u góry wyszpachlowane. Czy będziemy robić to w ten sposób, czy takie kółeczka, no to to już kółeczka, takie pół kółeczka. To jest wszystko kwestia wprawy i tego, jak nam będzie wygodniej. Teraz na przykład jak trzymamy w ogóle kletę. Tak, na pewno wszyscy zaczniecie. Ja już trzymam ją tak, w ten sposób. I wtedy mam większą kontrolę. Ale mówię, to wszystko przyjdzie już z czasem. Nakładamy masę szpachlową, naciągamy na ścianę. Możemy naciągać parę razy. I wtedy już, powiedzmy, pracą bez szpachlu delikatnie sobie wyrównujemy. Łączymy te miejsca. Takie ryski, jeżeli powstaną, to znaczy, że jakiś brud nam się dostał, czy do wiadra, czy był na ścianie, spokojnie korygujemy. No i to było tak na tyle było. I tak właśnie robimy całą ścianę. Bardzo ważne, że po każdym zakończeniu, kiedy mamy wiadro już puste, myjemy to wiadro pędzelkiem, myjemy nasze narzędzia, aby zapobiec właśnie tego typu sytuacjom, że jakaś grudka nam się dostanie do masy szpachlowej i w momencie naciągnięcia tej masy szpachlowej Jeżeli będzie jakiś brud, mam nadzieję, że to widać, to mamy takie rysy na ścianie. Im więcej tych grudek niepotrzebnych, to będziemy się bardziej przy pracy denerwować. Dlatego bardzo ważne jest, że po wykonanym szpachlowaniu myjemy narzędzia, myjemy wiadro, mieszamy masę szpachlową na nowo, no i działamy. Jeżeli ta ściana będzie już gotowa i nam wyschnie, przykładowo takie coś mamy tutaj już. O. To kolejnym etapem, tak jak już mówiłem, mamy takie zadziorki gdzieniegdzie. Tu, tu, tu. Kolejnym etapem weźmiemy sobie na przykład piórko, tego typu piórko i pojedźmy po tej ścianie. Dzięki temu narzędziu, jeżeli tak pojeździmy, wszystkie zadziorki wstępnie usuniemy. Tak robimy całą ścianę i powtarzamy naszą czynność szpachlowania raz jeszcze. Mamy lustro na budowie. Także wszystkiego dobrego, powodzenia w szpachlowaniu. Wszystko przyjdzie z czasem. Dzięki za oglądanie, zostawcie komentarz. Jak macie ochotę, łapkujcie i subskrybujcie. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.